Simka dzisiaj recenzujemy sobie Pepsi, napój homogenizowany, zorganizowany napój z 1988 roku. Edycja limitowana, nie wiem, czy widzicie, bo to jest edycja limitowana. Mam nadzieję, że zobaczyliście. Ja myślę, że to będzie dobry napój. Spróbujmy. Ogólnie w tym filmie zajmiemy się Pepsi. Pepsi to nie jest zwykłe Pepsi, to jest Pepsi lekko Strepsils. Także zaczniemy. Tak się otwiera. Taki pokrętły box. O, i teraz możemy już się napić tego. Spróbujmy. Smakuje jak stara Pepsi z 1980, pamiętam. Pamiętam to za czasów mojej babki. Ona zawsze taką Pepsi piła. Kupowała na straganiku za 50 groszy kiedyś. Ja pamiętam to. Myślę, że minus za to, że jest to zwykła, a nie Max. A wiadomo, Max jest lepszy. Minus za to, że mi się rozbryzgła po morze debilna. No i minus za to, że taki smak trochę gorszy. Taki, że ma się lepsze rzeczy. Bo ładnie wygląda. Szóstkę mógłbym dać zwykłej, bo jest taka marna. Marnie ją widzę, szczerze. Marnie ją widzę. Więc tą ocenię sprawiedliwie na siódemkę. Pomyślisz sobie, mój drogi przyjacielu, ty jesteś...
Jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
To ważne, co ważne, to ważne. Dzisiaj nie będzie bania luków jakiś, dzisiaj nie będzie recenzji jakichś tam wtyków jakichś. Po co wtyki? Po co wtyki wam? No pomyślcie sobie, no co wy, to Pepsi, co ty jesteś chyba głupi. Nie, recenzuję sobie dzisiaj Monster Ripper. Dlaczego Reaper i dlaczego Monster? Dlatego, że Lil Reaper. Spróbujmy smak Liry. Wcale nie piję tego od kilku lat i nie wiem. Więc zobaczmy. Pomyślcie sobie, co ty pijesz? Piję to, co lubię, to co coś, kto się czubi, ten się lubi, jak to mówią. Kto się czubi, ten się lubi. To ja się tutaj czubię chyba, Pepe czubię. Czubi, Lilej czubuś. Jest to jeden z moich ulubieńszych monsters. Dlaczego? Dlaczego? Bo jest po prostu taki pyszny. Jak mogliście zauważyć, czas mnie popędził, no popędził mnie czas po bandzie, więc nie mogłem tutaj powiedzieć za dużo. Zacząłem nagrywać jeszcze raz i teraz <laughs> mam więcej czasu, więc nie rozumiem tego kompletnie. Nie chcę, żeby mi się lasagna spaliła, więc zaraz pójdę po lasagne. Więc najpierw zakończę ten film. Jak możecie zauważyć, tutaj macie nawet napisane.
Że jest tutaj w tym 20% soku, a 100% Monstera. Kiedyś tego soku było więcej, co można było odczuć, bo był bardziej smakowy napój, ale nie zmieniło się to jakoś bardzo. W sensie mam na myśli, że nie jest niedobre czy coś. Dobre jest, tylko takie mniej smakowe po prostu, ale i tak jest dobre. Więc jeśli macie dylemat, jakiego monsterka sobie kupić, to sobie kupcie tego bez kozackiego. Jakie są też inne monstery godne polecenia?
Tego dowiecie się w następnym odcinku, albo w jakimś innym, albo w wielkich mistrzostwach monsterów. Nie wiem, ale możecie sobie napisać w komentarzu. Dajcie sobie i czekajcie. No to czekajcie sobie. No. To elo.
Ale mam nadzieję, że wam się spodobał ten film. Ogólnie sorry, że tutaj przynudziłem, ale po prostu muszę się napić. Tak mi się wydaje, że to mi nada więcej mocy.
Spooky, scary skeleton.
Siema. Sponsorem tego filmu jest Bulba z kanału Bulba. W tym filmie przetestujemy sobie Monster Energy Ultra Paradise. Ultra Paradise. Nie wiem, czy widać. Zero sugar, zero sugar, zero sugary. Fajne otwarcie ogółem, patrzcie, możecie sobie zauważyć. Możecie sobie zauważyć, a możecie sobie nie zauważyć, jeśli jesteście na przykład ślepi. Ale raczej nie jesteście ślepi. Zrecenzujemy smak może Monstera dobrego. O! Przy okazji przypomniało mi się, co miałem wam napomknąć. Jest to smak arbuzowo, arbuz kiwi. Tutaj macie na ekranie napisane jeszcze macie tutaj na ekranie, czego to jest jeszcze smak. Jest dobry. Dobry.
Pussy tu, pussy tam, pussy miałem, pussy mam.
Bardzo dobry. Czas mnie znowu popędził. No popędził mnie czas po bandzie.
Popędził mnie troszeczkę, wiadomo, kto
To zna ten wielkie pozdrowienia ma ode mnie. Tutaj dalej Bulba ze mną jest ogólnie. Wyglądowo wygląda nawet spoko. No taki zieloniak, taki zieloniaczek, taki. Ale jest bez cukru, co też jest 0 calories. 0 calories, 0 i oczywiście po prostu 0, po prostu 0. Myślę, że to jest obraza dla tego Monstera, po prostu może producenci nie lubią go. Nie wiem tak naprawdę, jaka jest geneza powstania tego, ale tak właśnie wyszło. Ale szczerze, jak tak patrzę, to dobre jest. Dobre.
Smakuje totalnie jak szampan. W smaku kiwi. Jeśli chcecie zasmakować takiego monsterka, to kupcie sobie szampana o smaku kiwi. Takiego dla dzieci. Będziecie mieć taki smak. No albo zamówcie sobie tego monsterka. Niestety Bulba to jest frajer.
Nie ginie.
Siema.
Brunetki i blondynki, wszystkie was.
Dość.
My dick fell off!
Piję whisky, piję whisky, piję whisky. Nie wiem jak wysoko. O kurwa. Jebać disa, jebać disa, jebać disa, jebać disa, jebać disa, jebać disa, kurwę disa, orka skurwysyna. Ej, jebać kurwę, jebać kurwę disa, jebać kurwę disa.